Witam serdecznie. Tu jest ta rójka, rójka moja kochana, która także zauważyłem symptomy grzyba. Tak? Zauważyłem symptomy grzyba. No i co? No i jedziemy. Ja im tutaj dałem, słuchajcie, kwasu im dałem. Już teraz nie wiem ile, ale chyba 50. Widzę, że on tu ładnie paruje, ale u mnie kwas tak nie paruje, słuchajcie, że paruje, że ta dykta jest cała mokra od tego kwasu. Tylko tutaj się zrobi taka plamka. No i to paruje, prawda? I to paruje. Dobra, urządzonko odkładam, więc ja mogę sobie śmiało tą dyktę z drugiej strony złapać. Ale pies, ty! Ale pies tam jest. Jakiś husky czy coś. Skąd się ten pies wziął? Wielki jak dzik. Dobrze, tu nie przyszedł. Ciekawe, co byśmy wtedy mieli na nagraniu, prawda? Byłoby śmiesznie. O. Zostaje ten kwas. Ten kwas już trochę poparował. Czuć go. Prawda? Tu matka była nieunasieniona, jak włożyłem kwas. Więc też nie wiadomo. To jest moja matka włożona i ona chłaziła tu. Tak? A teraz jeszcze dostałem wpryskanko od prezesa. Bez skrupułów, słuchajcie. Pierwszy raz i nawet mi się spodobało. Ja wam powiem, że nawet mi się to spodobało. Ja lubię te zioła i te wszystkie różne rzeczy. No nie? Mi się to podoba, co teraz robię. Słuchajcie. Ja i tak miałem już, gadałem coś gdzieś na jakimś filmiku, że będę z konewki jechał pszczoły. <laughs> Będę z konewki jechał. Jest, ekstra. Jedziemy te pszczoły bez zastanowienia, słuchajcie. Taki ruch po tej wodzie po nich widać zaraz. No ale też się umyją te pszczoły i ten cały ul. Też mam takie wrażenie, że jeśli pszczoły to umiejętnie ogarną, to się też umyje tak jakby, nie? Trochę. Jak mają dużo nakropu, to też mają dużo wilgoci w ulu, prawda? A teraz nie mają nakropu, bo tylko mają go głównie ode mnie. Elegancko.
Jedziemy. Te pszczoły tu się już podejrzewam, jak to wygląda. Nie było tak czerwi, ale tu widzę, że ginie, więc tak. I tu na tych na przykład tutaj oczkach widać, że jest grzybol. Prawda? Będziemy ładować te pszczoły czosnkiem. Ja nawet jestem skłonny to robić co przegląd tych pszczół. Tak? Czyli wydaje mi się, że co weekend, ale wydaje mi się, że jeśli one mają tego grzybola i ta matka też z nią nie wyjdzie po tym kwasie także, to ja nie będę panikował. Tu widzę, że większość już czerwi jest wygryzione. Tu też. Tak? I widać tego, widzę tu na przykład, tu słuchajcie, widać, nie? Oczko już jest otwierane i zaraz jest grzybol. Nie? I widać tą larwę w środku. Ja to widzę. Tego jedziemy. Tak? Już się ciśnienie mi robi słabe. Te komórki miodowe też mi się wydaje, że trzeba tak napryskać. Wtedy one będą to chętnie, słuchajcie, właśnie zlizać stamtąd będą chciały to, no nie? Z tą pozostałością cukru jakąś może, czy tym słodkim na plastrze. Tak mi się wydaje. Jedziemy. No. Tego futru tam mają. To będą fajne filmiki z tego pryskania. Ja jeszcze nie widziałem tak, żeby ktoś tak coś ładował typowo. Nie? Tych leczeń to tych ludzi tak nie pokazują, tylko ta waroza, to jest wielkie ich leczenie. Cała sama waroza. W tym roku nie ma warozy, jest inne ścierwo. Tu są ostatki czerwiu. Tak. Ciekawe, czy tę matkę gdzieś spotkamy. Nawet ładna była. Wydaje mi się, że najlepiej kwasem robić, jak już matka właśnie się unasieni i wszystko w ogóle, tak? Mogłem tam poczekać trochę. No ale zobaczyłem tego grzyba i mówię, nie, muszą się czyścić. No tak, i one wtedy usilnie się wyczyszczą, no nie? Tak, fajnie się spryskuje pszczoły. Uważam, że nawet do tych odkładów i innych by można było je spryskiwać czymś takim i wrzucać do skrzynki na boku. Wtedy one by nie uciekały, no nie? Te pszczoły. A już ramka i wszystko by było spryskane.
To będzie już chyba schemat na przyszły rok, słuchajcie. Że będę używał tego spryskiwaczyka. Właśnie też do metod trzepania pszczół. Jak będę je przetrzepywał do jakiegokolwiek innego ula, no to trzeba być już przygotowany. Sami widzicie. Trzeba narobić tego, wycisnąć. Cała produkcja w sumie została pokazana. No, to trzeba to zrobić, no nie? Ten czosnek najlepiej jakby był też przeciśnięty przez taki ten czosnkownik. Nie, nie, to nie matka. Matka była tak wyślizgana, to dramat. O, chodzi. Unasieniła się chyba. Wydaje mi się, że się unasieniła. Zobaczcie. Jest. No nie? Włożyłem nową matkę. A tu na ostatnim czerwiu z tamtego ula pokazał się grzybol. Tak? Tak! Dawno! Ja już dawno robię drugi ul. Drugi ul już robię.
To ładnie. A co to za pies tam chodzi?
Ktoś dzwoni?
Pies jakiś chodzi.
Chodzi jakiś taki duży pies, uważajcie. Szczekał na mnie. Ala husky czy coś. Ta matka jak się tu schowała, też ją opryskam. A! <laughs> Prysznic jej zrobiłem. Dobra. Aha, jeszcze tu może wnętrze trochę. Tak, mi się wydaje, że to może mieć różne cele. Zobaczymy, czy ten grzyb się jeszcze bardziej nie rozwinie, przez to, że tutaj nalaliśmy tyle tej wody. Ale wydaje się mi się, że pszczoły czasami mają tyle nakropu do ogarnięcia, tak? Że jak teraz zamiast nakropu dostały takie coś, to one sobie z tym jakoś poradzą. I widzicie, matka się unasieniła, a miała kwas. Prawda? Była moja matka, ja nie wiem, co tutaj im włożyłem. Już nie pamiętam, by trzeba było się cofnąć do filmików, słuchajcie. Ja tu z klatki coś dałem. Tak po prostu jakoś z czegoś tu dałem. No dobra. Tu czerwi właściwie nie ma, tu czerw będzie dopiero powstawał. Tak? Aha. Mogłem jeszcze zrobić taki bajer, ale no dobra. No dobra. My je rozrzucimy i tak na dwa korpusy, to ja się pozbędę tych ramek. No nie? Bo mogłem te najstarsze ramki wywalić od razu. Teraz się zastanawiam nad tym, czy je nie rozbić na dwa korpusy. I tych najstarszych ramek nie przerzucić, nie wiem, zostawić je na dole.
Ile mam czasu antenowego? 5 minut. Za mało. No dobra, na razie będziemy je leczyć. Niech ona tu zaczerwi na czymkolwiek. Trudno. Później zostawimy te ramki na dole. I one zaczną czerw na przyszły rok od tych górnych. Prawda? Albo może jeszcze nam się uda je wywalić. Zostawię je na mniejszej ilości ramek. Po prostu. 4, ale osy do tego ciągną, do tego gówna. Słuchajcie. <laughs> Co nagotowałem? Osy strasznie ciągną. Dobra, niech stoi. Tu były jakieś sprzęty od tego całego naszego zestawu. Voilà. Ten kwas to nie wydaje mi się, żeby tam walił jakoś niesamowicie. Te pszczoły to widzę, że to przeżywają. One tego futru mają na tych ramkach, im starczy do czasu, kiedy ja będę znowu dawał futer. Dobra. Zróbmy jeszcze wnętrze, trochę tego ula. Tu. Szmatkę. Ciekawe, czy ten kwas nie będzie się kleił do tego, prawda? Do tej wody. To też jest ciekawe. Prawda? Jak ktoś wie, jak na to odpowiedzieć, to niech tam sobie napisze w komentarzu. Czy to, co teraz dałem, plus ten kwas, czy to ten kwas się nie przyklei do tej wody wszędzie. Prawda? No dobra, jedziemy dalej. Życzę wszystkim.